Kochani, w związku z tym, że na moim kanale nowym Shemoon Tarot przeznaczonym dla kobiet pojawiają się filmy z serii Wybierz kartę, na które serdecznie Was zapraszam. Odzew był bardzo duży, w związku z tym postanowiłam zrobić takie czytanie również na tym kanale, Nemoon Tarot. Bardzo ogólne czytanie w serii właśnie Wybierz kartę dla mężczyzn i dla kobiet. I teraz możemy sprawdzić dzięki temu, <laughs> jakie wyzwanie czeka nas w maju. Ponieważ ja czytania majowe zrobiłam na, dla każdego znaku, to ja chciałabym zobaczyć, jakie wyzwanie nas czeka, moi drodzy, w maju. Talia, którą się posłużę w tym czytaniu, to jest talia The Halloween Tarot. O, jeszcze tutaj sobie nabiję siniaki przy okazji. I teraz bardzo proszę się zdecydować na jedną cyfrę od jeden do pięciu. Wyciągniemy po jednej karcie, a później zobaczymy. Może dopytamy, może nie. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, bo jeszcze nawet nie wiem, o co dopytać. To jest bardzo spontaniczne <laughs> czytanie. Idę na żywioł, jestem baranem. Najpierw <laughs> robię, później myślę. Oczywiście dajcie mi znać, jaki wy macie znak zodiaku i którą kartę wybraliście. Okej. Jedynki. Co jest takim wyzwaniem w maju? Co trzeba przerobić? Ja zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszystkie karty będzie widać. Wszystkie pokażę tutaj. Niestety techniczne ograniczenia są jakie są. Dwójki. Wyzwanie na maj. Trójka. Czwórka. I piątka. Ok. Czyli mamy pięć kart i później będziemy dopytywać. Zaczynamy klasycznie od jedynki. Jakie wyzwanie czeka w maju osoby, które wybrały numer jeden? Piątka mieczy. No, trudna karta. Trzeba to powiedzieć, że trudna karta. Piątka mieczy to, tak jak tutaj widać, to jest karta rywalizacji, ale bardzo niezdrowej, gdzie inni wręcz nie mają szansy z tym, co my im tutaj chcemy zaoferować. Ale to może być też nasza porażka. Czyli ktoś z zewnątrz może nam to zrobić. Jest tutaj jakieś starcie zupełnie niepotrzebne, bardzo bolesne i w związku z tym jakieś straty, czy to dla Was, czy dla osób gdzieś tam naokoło Was, które są zaangażowane w tę sprawę. Ja trochę zasłaniam chyba światełko, pozwólcie, że ja tę kartę odłożę tutaj. Mam nadzieję, że ją będzie dobrze widać, żeby tutaj cieni nie rzucać. Czyli dla osób, które wybrały tę jedynkę, mamy tutaj w maju możliwości pewnych niepowodzeń, bardzo nieczyste walki, kłótnie, rozdarcia. To jest jakieś wyzwanie. Zaraz zobaczymy, jak jest, jaka jest odpowiedź na to. Być może nieszczerych ludzi wokół siebie możecie mieć, mogą się przejawiać w tym maju wokół Was.
Bo ta karta symbolizuje osobę, która jest egoistyczna, która musi zawsze wygrać, która musi mieć rację i koniec, która w ogóle nie ma empatii, trochę taki psychopata. I to mogą być ludzie wokół was, ale to może być sytuacja też, w której się znajdziecie. Czyli nie jest to łatwa energia. Na szczęście też chciałabym zauważyć, że ta piątka mieczy dotyczy, jak to mieczy myśli, umysłu. To jest to, co możemy mieć w głowie, to może być tylko nasze podejście. No i wyciągniemy sobie kartę. Kartę, kartę jako odpowiedź na to, co się nam tutaj wydarzyło. Też myślę, że nie bez przyczyny Państwo wybrali jedynkę, bo jedynka to jest no, gdzieś tam karta egocentryzmu. Ja nie mówię, że to złe, ale tutaj niestety nie wygląda to za dobrze. Coś nam wypadło, zobaczmy, co to jest. Sąd ostateczny. Ja go tu włożę, jeszcze przetasuję i wyjmę jedną kartę. Dobrze, co jest odpowiedzią na, na tę piątkę buław? Przepraszam, mieczy. Jaka to jest rada? Jaka odpowiedź? Król buław. Król buław też jest egocentrykiem, tylko że on to wykorzystuje w słusznej sprawie i myślę, że to jest kluczowe. Walczyć o swoje, zdecydowanie, ale nie krzywdzić innych. Nie krzywdzić innych, zwrócić uwagę na innych, bo nie jesteście sami w tym, ale król buław sam dba o swoje sprawy. Król buław często rządzi. Król buław bierze wszystko w swoje ręce. Jego nie można oszukać, jego nie można tak... Może ja, może ja będę pokazywać długopisem. Jego tak nie można tutaj oszukać, zniewolić i, i jeszcze się śmiać z tego. To nie jest osoba, która by sobie na to pozwoliła. I myślę, że taką postawę wy musicie przyjąć, bo jeśli macie kogoś w otoczeniu, i ja zapytam, czy to jest jakaś osoba? Co nam się tu wydarza? To jest jakaś osoba, to jest sytuacja, co się tu dzieje? To jesteście może wy? Dziesięć kielichów, to jest ktoś z waszego otoczenia, kto tutaj ma niestety nieszczere intencje, kto może chcieć was oszukać, kto może próbować was wykorzystać. To mogą być jakieś kłótnie rodzin-, kłótnie rodzinne, kłótnie z przyjaciółmi, kłótnie, nieporozumienia z osobami bliskimi wam. I ten król buław mówi: stój przy swoim, broń swojego. Ty masz zadbać o siebie tutaj. Ale masz być też szczery, masz być pomocny, ale nie daj się wykorzystać. Przejmij tą buławę, trzymaj ją mocno. Nie pozwól sobie na to, żeby ktoś z tego otoczenia tutaj ingerował w twoje sprawy, bo ta osoba nie do końca ma czyste intencje i może wam zrobić bałagan i próbować was oszukać. Także to może być waszym wyzwaniem i proszę zwrócić na to uwagę. Oczywiście odsyłam do czytań na maj i pozdrawiam.
Okej. To tą jedyneczkę już możemy zakryć, już ją tu możemy zostawić. Dwójka. Osoby, które wybrały dwójkę. Co tutaj się kryje dla Was? Co jest wyzwaniem dla Was? <laughs> Trójka buław, karta prawa przyciągania. Jeśli ktoś jeszcze nie słyszał o prawie przyciągania, polecam. Polecam, bo to naprawdę działa. Fizyka kwantowa, kochani. Sami sobie kreujemy rzeczywistość. Bardzo, bardzo polecam poczytać o fizyce kwantowej, bo to jest połączenie nauki właśnie z tym, co duchowe. I to jest świetne. I trochę tutaj to widzę. Ale czym może być jeszcze trójeczka buław z takich bardziej przyziemnych spraw? No tutaj zdecydowanie jest to karta oczekiwania, karta wypatrywania, ale też przyciągania do siebie. Szczególnie mi się podoba to, co się tu dzieje, ten księżyc z, tą, z tym chochlikiem, prawda? Łapią kontakt. Łapią kontakt ze wszechświatem, patrzą w niebo i przyciągają to, czego pragną. Czyli dwójki, kochane, jesteście trochę zawieszone, bo mimo że buławy mówią o działaniu, to tutaj tego działania stricte nie ma. Jest chwilowe zatrzymanie się, spojrzenie do góry i próba przyciągnięcia tego, na czym nam zależy. Więc kochane dwójeczki, myślę, że to jest bardzo ważna kwestia dla, dla Was na ten miesiąc. Nauczyć się też sztuki nic nie robienia. Bo ta trójka buław to, to jest kwestia zatrzymania chwilowego, więc tutaj też jest jakiś zastój, ale nie może się pokazać i pojawić zwątpienie. Może trzeba trochę przeklasyfikować swoje marzenia, swoje cele, trochę je zmienić, trochę jakoś je dostosować do otaczających warunków, ale nie rezygnować. Absolutnie nie. Ja widzę tę trójeczkę buław bardzo optymistycznie, bo to są sytuacje, gdzie albo nam się coś udaje, albo czujemy, że jesteśmy na dobrej drodze, albo zaczynamy robić kilka rzeczy naraz, bo jesteśmy w tym dobrzy i sprawia nam to przyjemność. To jest bardzo pozytywna karta w tej pozycji, naprawdę. Yy, czyli same fajne sytuacje, albo na, wybieramy jakiś zupełnie nowy kierunek i, i walczymy z całych sił o to, o kwestię naszych marzeń tak naprawdę. Ale tak jak mówię, to może być też zatrzymanie chwilowe, wypatrywanie, co dalej, ale stale to nie jest negatywne, to nie jest siódemka monet, gdzie, gdzie czekamy i często się nie doczekujemy. Jaka jest odpowiedź na to? Aha. As mieczy, fantastycznie. Zaufać swoim pomysłom, iść za ciosem. O tym mówię as mieczy. Wypatrujecie tu czegoś. Wypatrujecie tu czegoś, co może z wami współgrać, co z wami rezonuje, przyciągacie to do siebie, pojawiają się myśli, pojawiają się pomysły. Wasza odpowiedzialność wykorzystać to, złapać ten nurt. Macie genialne czytanie. Naprawdę świetne to jest, naprawdę proszę to wykorzystać, bo ogromny potencjał umysłu i was samych w waszej ekspansji w tym miesiącu. Pozdrawiam. Trójki. Jakie wyzwanie dla trójek mi się tutaj pojawia?
Umiarkowanie. I teraz możemy dwojako na to spojrzeć, bo ogólnie tutaj w tej karcie, czyli w tym miesiącu dla Was, bardzo ważne jest zrozumienie procesu zdrowienia. Ale to nie jest tylko moje ciało fizyczne choruje, więc teraz muszę się wyleczyć, muszę odpocząć. Nie, nie, nie. To jest proces na długo, bo tutaj synchronizujemy umysł, synchronizujemy ciało, ale też serce, duszę. Szukamy idealnej proporcji między tym, szukamy równowagi, szukamy harmonii. To jest dla Was bardzo ważne, trójki. Umieć odpocząć, zdystansować się, jakoś tak te wszystkie elementy, które tu są, stworzyć jedną fajną całość, prawda? Ta kobieta tu musi te składniki wszystkie w idealnej proporcji mm, zmieszać, żeby tu się coś udało. I dokładnie mówi o tym ta karta, żebyśmy wewnętrznie czuli harmonię. Żeby wszystko było w odpowiedniej proporcji. To nie znaczy, że to samo do Was przyjdzie, to jest praca. Ta kobieta musi to zrobić. Czyli może się pojawić dysharmonia wewnętrzna, takie poczucie dysonansu w tym miesiącu, ale to jest Wasza kwestia, żeby znaleźć równowagę i zrozumieć właśnie ten proces uzdrawiania siebie. Piękna karta. Karta strzelca. Ciekawe, czy jakiś strzelec wybrał trójkę. Okej. Jaka jest odpowiedź na to? Bardzo ważny jest tutaj odpoczynek, umiejętność odpoczywania, ale nie tylko położę się i odpocznę, tylko ja chcę też, żeby mój umysł odpoczął. Rozumiecie, o co chodzi? Żebym czuł się dobrze. Też znowu sztuka nic nie robienia. <laughs> Okej, odpowiedź. Siódemka kielichów. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, że ta karta się tutaj pojawiła, bo to jest kwestia naszych marzeń. To jest kwestia tego, co sobie wyobrażamy, to, co chcielibyśmy też do siebie przyciągnąć, poczucie, że, że ja mam tyle opcji przed sobą, że ja mam tyle wyboru. To może często przytłoczyć. Dlatego to, jak wy sobie wyobrażacie przyszłość, bo to jest karta patrzenia gdzieś tam w przyszłość, jest bardzo ważne, żeby to nie przynosiło dla Was stresu. Wierzę, że dużo osób teraz traci pracę. Sytuacja ogólnie nie jest łatwa, ale nakręcając się na przyszłość, pogorszymy sobie tę sytuację. Tak to mocno czuję. Ta karta mówi również, żeby brać pod uwagę absurdy. Że jeżeli podejmujecie tutaj, tutaj jakieś decyzje, to żeby nie opierać się tylko na faktach, ale też na głosie serca. Bo to przynosi pewne spełnienie. Kiedy my czujemy się spełnieni w serduchu, to można powiedzieć, że to umiarkowanie ma sens. Dlatego nie tylko fakty. Kierować się również sercem. Wziąć pod uwagę swoje marzenia, to jest bardzo ważne, bo macie dysproporcję, najprawdopodobniej chwilowo teraz odrzucacie to serducho i na przykład tylko racjonalnie próbujecie patrzeć, a tutaj karty zalecają złapać w tym równowagę i pozwolić sobie na to, żeby olać na chwilę fakty, żeby pozwolić mm, temu głosu intuicyjnemu też nas trochę poprowadzić, poszukać w tym równowagi. Pozdrawiam.
Okej. Dalej mamy czwórkę. Co jest wyzwaniem dla osób, które wybrały tutaj czwóreczkę? Cesarz. Ciekawa sprawa, bo cesarz jest numerowany czwórką. Karta barana. Tutaj również mamy czwórkę. Dajcie znać, czy jakiś baran tutaj wybrał czwórkę. Kochani, cesarz to, no cesarz tu nie wygląda <laughs> zbyt poważnie, ale to jest taka talia, tam się proszę nie sugerować. Tu mamy znak barana. Cesarz to jest osoba, która jest autorytetem, która potrafi wziąć sprawę w swoje ręce, która kieruje, która nie tylko kieruje innymi, ale też kieruje się u siebie <laughs> rozumem. Taki władca absolutny, on jest zdecydowanie mądry, ale trochę kwadratowa głowa i to tutaj widać. Dlaczego o tym mówię? Bo to jest trochę zamknięta głowa. Nawet mózg tu mamy gdzieś, gdzieś w wazonie, bo nie jest teraz potrzebny, bo tu kierujemy się zazwyczaj zasadami, a zasady trochę ograniczają. A, co ten cesarz jeszcze? On zazwyczaj wyraża się pozytywnie, że oprócz tego, że trochę zamknięty umysł i trochę się kieruje zasadami, co go też ogranicza, to bardzo widać na tej karcie, ale to jest karta pozytywnych raczej sytuacji, gdzie po pierwsze my musimy być pewni siebie i jesteśmy, gdzie ta pewność siebie jest od nas wymagana, gdzie kierujemy czymś, gdzie, gdzie szukamy stabilizacji życiowej i pomagamy innym. Natomiast tak, myślę, że, że spokojnie ta czwórka mówi o czterech stronach świata jak najbardziej, ale mówi również o bezpiecznej płaszczyźnie, o uporządkowaniu. Więc wygląda na to, że ten miesiąc jest uporządkowany dla Was bardzo fajnie, bardzo dobrze, wszystko tu gra i śpiewa, ale tak jak mówię, ten mózg, który jest wyciągnięty z głowy <laughs> tego cesarza i jest tutaj, to właśnie może być kwestia tego, że w tym momencie kierujemy się bardziej zasadami, nie do końca logiką. I zaraz wyciągniemy sobie kartę odpowiedź na to, bo interpretacji tutaj jest mnóstwo. Dla kobiet to może być jakiś mężczyzna tutaj i sprawy z nim. Dla mężczyzny wy albo wasz szef, prawda? Czyli bardzo dużo sytuacji się tu może pokazać. Nie będziemy o wszystkich mówić. Ja chcę, żeby to stricte dotyczyło was, więc jaka jest odpowiedź tutaj? Arcykapłanka, kochani, kochani. Wyjął mózg, kieruje się zasadami, a tutaj arcykapłanka woła jeszcze coś innego, bo to jest bardzo praktyczna postać, nie wiem, czy to gdzieś tam zaznaczyłam. Logicznie, gdzieś tam, logicznie, no może bardzo racjonalnie podchodzi do tego życia, ale tak jak mówię, zamknięty umysł, twardy, kieruje się zasadami, tu wszystko będzie uporządkowane, ale absolutnie nie ma tutaj głosu intuicji, to jest praktyczne działanie. Taki jest cesarz. I co nam się tutaj pojawia? Arcykapłanka, która mówi odpuść, zaufaj, że nie na wszystko masz wpływ. Niektóre rzeczy idą swoim torem, swoim czasem. Wszystko w swoim czasie się tu wydarza. Coś jest zaplanowane z góry, coś na co ty wpływu nie masz, bo cesarz na wszystko ma wpływ, on jest taki mocny, rozumiecie? Nie wyobraża sobie, żeby innemu oddać yy, tę władzę. Natomiast uważam, że to jest bardzo ważne, żeby dopuścić czwóreczki, intuicję do głowy, bo bardzo praktycznie podchodzicie do życia. Bo kierujecie się utartymi schematami, a ta arcykapłanka mówi, że nie wszystko jest takie jasne, jak się wydaje. Arcykapłanka to jest kobieta, która wszystko wie, wszystko, ale nie o wszystkim mówi, ale czuwa nad tym, żeby przeznaczenie się dopełniło, więc dopuśćcie tutaj do siebie ten głos przeznaczenia, bo jesteście bardzo wpływowi, ale im bardziej człowiek jest wpływowy, tym mniej pozwala sobie na naturalność. A to jest dla Was odpowiedzią w tym miesiącu. Pozdrawiam. I co mamy dalej? Piątka. Jakie wyzwanie dla osób, które wybrały piątkę? Szóstka buław. Ha, ha, ha. Siódemka, przepraszam. Chyba chciałam, żeby to była szóstka, nie wiem czemu. Przeczytałam sześć, a jest siedem buław. Siedem buław. Przede wszystkim to, co na pierwszy rzut oka tu widzę, to jest weryfikacja niesprzyjających czynników. Czyli musimy zobaczyć, kto tutaj nam wcale nie sprzyja. Kto tutaj udaje. Kto się podszywa, żeby tylko z nami być. Rozumiecie? Macie być może kogoś takiego w swoim otoczeniu, kto nie do końca mm, współgra z tym, co w waszej głowie, kto trochę udaje, kto... To są takie małe kłamstewka, ale to nie jest osoba szczera. Myślę, że ważne jest zweryfikować ją w tym miesiącu. Natomiast ta karta siódemki buław ogólnie mówi o asertywności. Ja bronię siebie. Ja bronię swoich zasad, ja bronię mojego sukcesu, mojej płaszczyzny, a tutaj pojawia się ktoś, kto się przebrał, czyli udaje kogoś, żeby tutaj się kręcić wokół nas i być może nam to zniszczyć, zrujnować. Więc szybko sobie trzeba mm, zweryfikować osoby w otoczeniu, ale nie tylko osoby, wpływy zewnętrzne, które wam tutaj próbują skrzydła podcinać, bo jest coś takiego wokół was. A, ale wy się pokazujecie i tak silni, odważni, także super. No dobrze, jaka jest odpowiedź na to? Koło fortuny. Co jest ciekawe, to są zupełnie inne talie. Tu mamy buławy, czyli chochliki w tej talii, a tutaj proszę zobaczyć, co my tu mamy za chochlika diabełka. <laughs> mm. Koło fortuny, myślę, że w tym względzie, kiedy jest odpowiedzią na to, co się tutaj dzieje, to może mówić, bo już pomijmy fakt, że tutaj na te zmiany, które się tutaj dzieją, wpływu nie mamy. Mamy wpływ na to, jak reagujemy. Czyli siedem buław, bronię swojej przestrzeni, bronię swojej pozycji, niezależnie od zmienności losu, bo ja wiem, na czym mi zależy, wiem, czego chcę. Więc nie dam teraz wam albo czemukolwiek na siebie wpłynąć, ze względu na to, że ja się starałem na mój sukces, jestem asertywny i bronię tego. I nieważne, co się teraz na świecie dzieje, ja potrafię zachować zimną krew i wiem, kim jestem i czego potrzebuję. I sobie poradzę nawet w zmiennych kolejach losu. Ale druga sprawa jest taka, że koło fortuny często mówi o osobach, wskazuje na osoby, które które świetnie sobie radzą z przeciwnościami losu. Ale teraz pomyślałam jeszcze o jednej rzeczy. Tego nie widać w tej kartce siódem-, w karcie siódemki buław, ale siódemka buław, kochani, to jest często upieranie się. Czyli szóstka buław, coś mi się udało, byłem na świeczniku, a teraz siódemka buław, sukces nie trwa wiecznie. I na siłę tutaj próbujecie zostać przy czymś, też mam wrażenie. Tego nie widać w tej karcie, dlatego ja teraz powiem ogólnie o symbolizmie siódemki buław. Czyli trzymam się czegoś kurczowo na siłę, mimo że teraz jest to moment, kiedy już to minęło i, i trzeba iść dalej, bo ten sukces właśnie nie trwa wiecznie. To koło fortuny wtedy jest radą dla Was. Naucz się odpuszczać. Tak to czuję. I tak myślę jeszcze, że siódemka buław, kiedy stricte zastanowimy się, jakie sytuacje gdzieś tam pokazuje, to właśnie radzenie sobie z przeciwnościami losu, ale też uciekanie od rzeczywistości. I wtedy to koło fortuny może mówić, żeby, żeby ogólnie poddać się tym zmianom, bo one i tak nadchodzą. Natomiast tak jak, tak jak jeszcze, no ja wyciągnę jeszcze jedną kartę, ale jeszcze raz to powiem, że siódemka buław, czyli bronimy swojego, a to koło fortuny też mówi o tym, żeby dostosowywać się do cyklu zmiany, że wiemy, że wszystko się zmienia, czyli my musimy się dostosowywać tak, żeby nasze wartości były niezmienne, czyli potrafimy być elastyczni, ale mamy stałe wartości. Wyciągnę jeszcze jedną kartę. Czy to się wyraża pozytywnie, negatywnie? Jeszcze jedną kartę potrzebuję tutaj. Koło fortuny sześć kielichów. Najprawdopodobniej opieracie się przed pewnymi zmianami, czyli jest ucieczka od rzeczywistości, bo sześć kielichów to jest karta nostalgii, karta mm, wspomnieniami wracania do przeszłości. Patrzymy na obrazy przeszłości, jakoś tak utkniemy w tym. Więc to najprawdopodobniej chodzi o to, żeby jednak pogodzić się, że, że niektóre rzeczy mijają, nie trzymać się ich kurczowo i patrzeć na te obrazy przeszłości, akceptować je, ale iść dalej, dostosowywać się do zmiennych kolei losu. Nie uciekać od rzeczywistości. Pozdrawiam!